Cześć, witam Was. W dzisiejszym odcinku wyczyścimy sobie taki oto gaźniczek GM12F FSM oryginalny. Powiem Wam tak, ja go już rozbierałem, więc on jest w takim średnim stanie. No cóż, rozbierzemy, zobaczymy. To zaczynamy rozkręcać. Najpierw sobie filterek zdejmiemy. Jak to będę czyścił patyczkami do uszu. Takimi zwykłymi. No. Jeszcze trzyma. Ja go już tu rozbierałem i tak wstępnie w benzynie myłem. Powiem wam, że była masakra. Pełno tego. To nawet nie można nazwać brudu, to był piasek, po prostu piasek tu był w tym gaźniku. Filterek. Filterek nie jest zły. Niektóre rzeczy, tak jak mówię, są dobre, niektóre niestety są złe. Tak jak pływak, który zaraz zobaczycie, który jest po prostu masakryczny. <laughs> No tu już nie ma tragedii. Tutaj było wszystko normalnie w piachu. Tu zostały tylko takie naloty, które postaramy się teraz wyczyścić. Postaram się teraz wyczyścić. Przepustnica, iglica. Tam też było pełno piachu, który też wstępnie wyczyściłem. Teraz będę w domu sobie tylko dokładnie to czyścił. Właśnie sobie możemy teraz wyjąć tą iglicę. Może być ciężko. Mogę nie nagrywać dokładnie, ale ja to sobie małym palcem wyciągam prawej ręki. Śrubokręcik. Ja to zawsze sobie wyciągam małym palcem prawej ręki. I może nie odkryłem Ameryki. Czekajcie, zobaczymy się, jak już to wyjmę. Ok, mamy już wyciągniętą iglicę. Tak to wygląda. Ta zapinka. Ostrość, lampka. Tak to wygląda. No, zawsze mogłoby być lepiej. Nie no, co ja gadam, nie jest źle. Nie jest źle. Widziałem gorsze gaźniki. Chociaż to, co się dzieje w komorze pływakowej, to zaraz wam pokażę.
Sekundka. Okej, dobra, odkręcamy sobie teraz tutaj. Nie wiem, jak to się nazywa. Przykrywka komory pływakowej pompki. Nie mam pojęcia. Też ma braki, bo brakuje na przykład tutaj sprężynki do pompki paliwa. Ale ja mam taką sprężynkę, zaraz tu wsadzimy. Mam sobie tutaj, sobie otworzyłem schemat na komputerze. Wam powiem, ale nie potrzebuję go już ten gaźnik. Takie gaźniki rozbierałem. Nie pierwszy raz to robię, no ale trzeba się nauczyć, powiem wam. Najlepiej od młodych lat, także ja jak najbardziej jestem za tym, żeby takie coś posiadać. No, odkręć się. No powiem wam, że... A właśnie, Kadet już jest odebrany z naprawy. Już mi chodzi. I teraz muszę go docierać porządnie, bo ja nie docierałem, się wam tak przyznam. No i też przez to mi się tepsuł, nie? I się okazało też, powiem wam, w tej naprawie jak był, że platynki nowe z dzisiejszej epoki, żeby nie było, kupione z dzisiejszej epoki na tam Gmoto, Gmoto, na Allegro, nie pamiętam już. To powiem wam, że ten plastik, jak do tego doszła ta temperatura z magneta wytwarzana, to się jak wosk stopiło te platynki. Plastik od platynek się jak wosk po prostu stopiło. To wszystko. No tak to robią dzisiaj. Teraz obecnie mam w kadecie założone nowe z PRL-u platynki. Także jest lepiej. Na razie chodzi, no zobaczymy. No śrubka coś mi nie chce wyjść. Odkręca się to. O, poszła. No mamy nasz dekielek komory pływakowej. Tak to wygląda. Wizualnie nie za ciekawie, chociaż na żywo to lepiej wygląda. Nie jest zły. Pompeczka. Wszystko wygląda, że byłoby sprawne, jakby się... Ja nie będę tego do kadeta wkładał, bo mam gaźnik, na razie chodzi. A też mam tą śrubkę od powietrza tam zrobioną na kleju takim do śrub, także powinien chodzić sobie i się nie zepsuć szybko. No właśnie, widzicie ten pływak?
No i igła już wyszła nam na zewnątrz, patrzcie. Ciach, igły nie ma. No i ciężko będzie. Ciach, igła jest. Także to już był lutowany kiedyś. To się, jeżeli się dobrze orientuje, ostrość. Jeżeli się dobrze orientuje, to co się kiedyś, to się robi, na kwas się lutuje takie miedź. Znaczy, nawet nie wiem, czy to miedź. Nie wiem, chyba miedź, nie? Także to i tak by nie zadziałało, ten pływak. Pływak też jest do wymiany. Znaczy nie, na pewno jest do wymiany. Tłoczek nie chce wyjść. O Boże. Jak ja ten tłoczek wyjmę? Wyszedł tłoczek. Tłoczek od pompki. W przyzwoitym stanie. Tłoczek tam jest w dobrym stanie. Do niego się nie mogę przyczepić. Tłoczek jest w dobrym stanie. Tak to wygląda w środku. Sobie zobaczcie. Widzicie tam w środku? Jest to tam... To wygląda na brudne? No to wygląda właśnie na brudne, a ja to czyściłem i jest czyste, no. Nie wiem. Światło sobie wam tutaj dam. Bardziej wam pokażę. No w każdym bądź razie jest tam taki nagar, ale to po prostu nie schodzi. Jest czyste. No w każdym bądź razie niby jest czyste, a wizualnie to średnio wygląda. Teraz sobie odkręcimy dyszę. Skoro już go tak rozbieramy. Korki od dysz. Jeden jest strasznie zardzewiały. Nie wiem, czy tego nie wymienić. Bo może mi się niedługo tu gwint zerwać. No. I tak tu jest gwint. O Boże, ten gwint to jest masakra. Ja ci nie mogę, no. Tutaj w tej większej dyszy jest ok. Chyba korek drugi w ogóle jest chyba nieoryginalny. Nie, oryginalny jest, oryginalny jest. Ale gwint tutaj, w tej mniejszej dyszy. O. No tragedia. Znaczy jeszcze da się wkręcać, ale on nie jest najlepszy, nie?
Dyszę. <laughs> Jak ja to wykręcę? Nie wykręcę już. Pierwsza, jedna dysza ta większa została niewykręcalna. Widzicie? Łyse to jest. To jest łyse. Tą się jeszcze wykręci, tą małą. O. A ta łysa jest. No to skoro da się, no to wykręcimy tą małą. Ile się da? Widzę, że to idzie jakoś. Wypadła. No. O kurczę, żeby nie zgubić. Przydała mi się penseta taka do pokazywania, jak nauczyciele mają. Kata. No jest dysza. Malutka. No ostrość. Ciężko będzie z ostrością na taki mały ten, ale jest. Okej, także dyszę wkręcam, zaraz się zobaczymy. Okej, więc teraz to wyczyśćmy. Tak jak chciałem na początku, patyczkiem do uszu. No to jedziemy. Żeby wam to pokazać. Tak to będę robił. No. Trochę brudne jest. Na sucho? Na sucho. No, tak to będę czyścił, także to co ja wam będę pokazywał, jak to czyszczę, zaraz się zobaczymy. Okej, no przeczyściłem go. Także będziemy składać, no to po prostu tego brudu się już nie usunie, bo to nie jest brud, tylko aluminium się po prostu utlenia, jak pewnie wiecie. Także co, no, pierwsze idzie tłoczek. No, znaczy pierwszy. Najpierw ten dekielek założymy. Zaraz się zobaczymy, bo to nie będzie takie proste, bo tą sprężynkę muszę sobie tam wsadzić od pompki. Także zaraz się zobaczymy. Dobra, lecimy dalej ze składaniem. Mam już tutaj założone. Pompeczka sobie chodzi, sprężynkę miałem. Korki od dysz teraz. Widzicie?
Nie za mocno, bo to jest aluminium. A aluminium nie jest tak mocne jak na przykład stal. Więc można łatwo zerwać gwint. Nie, nawet ten gwint nie jest taki zły. Łatwo się teraz wkręciło. Teraz filterek na końcu, najprościej. Teraz iglica. Teraz dla tych, co nie wiedzą, bo ja też nie wiedziałem na początku, to tym tutaj wgłębieniem, o tym tutaj półkolem, półłukiem do tyłu, bo ja myślałem, że do przodu i nie chciało mi wejść. Dajemy to, tu macie ten półłuk i dajemy to w ten sposób, tym półłukiem do tyłu, tutaj w stronę filterka, tą kreską, <laughs> znaczy tym rowkiem w lewo, na lewą stronę, na stronę pływaka. Dla tych, co nie wiedzą. No i pięknie nam wchodzi. Igliczka weszła. Sprężynka. Ciach. I dekielek, kapselek. Nie wiem, jak to się tam nazywa. W gaźniku. Mamy. No i filterek na końcu, filtr powietrza. Ciach. Żeby nacelować, aby jak już mamy nacelowane, to wkręcamy. Jednocześnie trzymając ręką. Nie wiem. To ma tylko kwestię taką wizualną, ustawienie tych tutaj dziurek. O, ja wolę, jak są te dwie u góry, jedna na dole. <laughs> To taka kwestia wizualna jedynie jest. No i mamy złożony gaźniczek. Budowę myślę, że jakoś tam poznaliście ode mnie. Ja nie jestem fachowcem, od razu to zaznaczam. Także nie bierzcie ze mnie przykładu. Znaczy no, pewnie część rzeczy dobrze pokażę, ale nie biorę odpowiedzialności <laughs> za zepsucie waszego środka lokomocji. Jeszcze wykręćmy tą śrubkę od powietrza. Zobaczmy, jak to tam O Boże, piasek. Słyszę piasek. Bo tego nie sprawdzałem w ogóle.
Pokaż. No. Sama śrubka nie jest zła. Sprężynka. Sprężynka to wiadomo. Pokaż mi to do światła, ja to sam zobaczę. No można przeczyścić. Tutaj patyczka. Przeczyścimy. Nie no, brudno jest. Patrzcie. Widzicie? Brudno jest. Jeszcze jednego daj. Pani, czemu tak? Dobra, no. Myślę, że starczy. Starczy. Śrubeczka od powietrza. Tutaj śrubka ewidentnie ciężej chodzi. To tak ciężko idzie. Nie nacelowałeś. Czekajcie, zobaczymy się zaraz. No więc dobra, tak wygląda złożony gaźniczek GM12F marki FSM. Fabryka samochodów małolitrażowych. No, śrubkę mi się udało wkręcić. Po prostu nie nacelowałem dobrze. Może coś by jeszcze z niego było, chociaż pływak muszę sobie wymienić. No i właściwie to tyle z takich rzeczy. Pływak sobie wymienię i będzie chodził, myślę, że tu nie ma dużej filozofii. No więc dobra. Trzymajcie się do następnego. Dzisiaj będą dwa odcinki, chociaż to koszenia trawy, żeby nie było, że w niedzielę robię to. Wczoraj kosiłem w sobotę, także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!